Nie, nie wejdę do pokoju. Nikt mi nie wejdzie. Na serio? Nie. Na serio nikt. A na pewno? Dobra, zacznijmy. Mhm. To, to, to historia. Mm. Pewnego razu gości sobie idzie do domu. Bum, bum, bum. Zapukał. O nie, nie wie, co zrobić. On. Bum, bum, bum. Zapukał. Zaczyna się wnerwiać. Bum, bum, bum. Zapukał. Bum. Przestał. Wreszcie. Jest! Czego ode mnie chcesz? Tabletki! Co ty? Jakie tabletki? Chcę ci dać. Przecież wiesz, ten bilet. A no tak. Nie, otworzyłem wreszcie drzwi. No to masz te? Nie mam. No to czemu tutaj idziesz? Bo ja mam bilet! Papam! Dobrze! Połóż go! Daj mi go do ręki! Pam. Dobra. E, tym stelujesz? Tym stelujesz? A, a co się tym robi? Super ult. Super ult. No i tu. Bla, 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 bla. Dobra, zacznijmy walkę. Tom, dom, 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 bum! K O! Koniec. <laughs> O Chryste. <laughs> Co to? O nie, gumka, gumka, gumka! A, a, a!